Dzisiaj jestem z moim kolegą Błażej
Siema.
i y, o- będziemy otwierać jeden Global Event Gift, osiem Charmstone'ów, siedem mini chestów, trzydzieści pięć Large Bundle Enchant, osiemdziesiąt jeden Bundle Enchant, czterdzieści sześć Bundle of Flags, pięćdziesiąt sześć Bundle of Fruit, czterdzieści dwa Bundle of Potion, y, pięćdziesiąt dziewięć Bundle of Toys, y, trzydzieści siedem Large Gift Bagów, dwieście czterdzieści jeden Gift Bagów, y, dwa tech klucze, jeden Void Key, y, dziewięć Crystal kluczy i trzydzieści pięć Hacker kluczy, a jeszcze może czterdzieści tech spinny wheelów, y, trzy Void spinny wheely i dziewięć spinny wheel ticketów normalnych. Dropnie mi coś? Huge? Może? Może, może? Dobra. Ej, Błażej, to chcesz patrzeć na opening, czy nie?
Nie muszę.
Dobra, no to zacznijmy od dwustu czterdziestu jeden gift bagów. Wiecie co, mam lepszy sposób. Dobra. Skończone. Ponad tysiąc itemków. Piszę, nice. Tutaj coś mam nowego. Chyba nie. Tu chyba też nie. Też nie. W potkach. A, zapomniałem potkę na lucka jeszcze odpalić. W enchantach też nie. Dobra, to teraz... Teraz będą Bundle Toys. Wszystkie takie bundle boxy. Ała, przyciszę sobie grę. Yy... Charmstones jeden, co to znaczy? Yy, dziesięć procent better loot from Charmstones. Ej, dobry. czterdzieści sześć flag. O, Charmstone'a jednego dropnąłem, nice. Dobra, to teraz trzydzieści sześć large gift bagów. O kurde, jak to szybko przeleciało. A nie, bo to ja muszę je wolno otwierać. O, dobra, jeden więcej Charmstone. Nice. Dobra, teraz siedem mini chestów.
Nic nie polecia, nie poleciało. Dobra, dziesięć charmstone'ów. To zrobię tak, żeby to wszystko sobie polatało chwilkę. Nagrywa się film. Nagrywa, dobra. Dobra, teraz charmstone. jeden. Bonus charm. dwa. Bonus charm. trzy. Bonus charm. cztery. Critical charm. pięć. Coins charm. sześć. T N T charm. siedem. Agility charm. osiem. Coins charm. dziewięć. Strength charm. dziesięć. Agility charm. Zanim przejdę do mojego Global Event Gifta, to otworzę te najmniej ważne, czyli najpierw hacker, hacker, hacker. Dobra. Zaekwipowane enchant na laka. Dobra, jak poleci huge, robię salto, chociaż nie umiem salta. Pierwsza skrzynka nic. Druga też nie. Trzecia też nie. Potańczmy sobie. Pana, panato, panato.
Co tam trafiłeś, przyjacielu?
Hacker Key Hunter.
No to nieźle.
Ja pamiętam, jak to było warte dwa miliardy. <laughs> Co jest? Ładny drop. Superior Shiny Flag. Dajcie deskę. Deska jest fajna. Ta, znaki zapytania były na to. Wolałbym Hydra, ale wiem, że to było rzadsze. Dobra. E, dance. No dobra, działa. Dobra. Teraz zrobimy monkey. A teraz floss. Co robisz, Błażej?
Otwieram teraz. O, idę otworzyć chesta. Nie, nie.
Jakiego Void?
Tak.
A, ja też zaraz pójdę. O, może huge? Nie, no Exotic Pet, bo był taki fajny kolor. A huge też ma fioletowy kolor.
Mhm.
Pamiętam, jak jeszcze był event. Pamiętam, jak jeszcze był event świąteczny i dropnąłem Jolly Penguin, ale go sprzedałem za jakieś dwa miliony gemów, bo wtedy był tyle warty.
Nie no, oprócz tego Hakerki Hunter to nic nie leci. Jak mi huge dzisiaj poleci, to ja nie wiem, co zrobię.
Wątpię.
Ej, no weź trochę, trochę, trochę tego. Trochę, jak to się mówi? Trochę uwierz, no. A będziesz chciał zobaczyć Global Gifta?
Hmm?
Dobra. Jest! Hacker Hoverboard! Jest! Mam Hacker Hoverboarda!
No nie.
Dobra, W, W, W. Już dropnąć nic nie muszę, chociaż taki huge by był fajny, ale jest Hacker Hoverboard, dlatego Sigma. Oddało. Tak z tym enchantem byłem na profit. Powoli kończę już z tymi kluczami na Voida. Bo mam jednego Void klucza.
Ale tsunami.
Jak będzie huge, to sprzedaję jednego mojego komputera. To oczywiście.
Okej.
Nie komputer. Komputer, komputer. A dobra, nie ma już. Dobra. Ale dobra, je, jest git, jest git. Mam deskę. Mam deskę i enchant. Dobra, to teraz lecimy Void Chest. Uuu, ta power! A, dobra, myślałem, że kryty. Kryty, kryty. Ile w ogóle kosztuje taki klucz? osiemdziesiąt osiem koła. Bym mógł sobie kupić dziesięć takich kluczy za osiemset. Czekaj, y, kalkulator, nie umiem matematyki. Y, czekaj. osiemdziesiąt osiem tysięcy, osiem, uznajmy, że tyle. Nie, y, ile bym kupił za osiem milionów? Podzielić na osiemdziesiąt osiem tysięcy. dziewięćdziesiąt kluczy. Ej, może... A ile to ma roli? siedem. Ej, może, może jeszcze dzisiaj kupię za osiem milionów gemów Void klucze. Wiem, że to będzie L pewnie, ale no... No, no, no. Wiecie, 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 no. Ile? Ile już? dziesięć minut prawie to otwieram. Dobra, Spinny Wheel. Kręcę trochę. Pewnie wiedzieliście, ale da się tak robić.
Dobra, nie chce mi się. Dobra, dwa tech klucze. siedem roli tak samo, a jest trochę. O, może huge? Nie, mini chest. Czekajcie, dobra, ja sobie otworzę chesta. Dobra, teraz idę na spawna. Ej, nie, takie imagine na spawnie w kręciołku jest huge, ja go trafiam z jednym ticketem. Czy tam z dwoma, nie pamiętam ile mam. A nie, mam dziesięć. No to to, to wszystko otworzę. A ile kosztuje jeden? siedem koła, no. To siedemdziesiąt koła tutaj tracę. Chyba że będzie huge. A nie będzie, czyli straciłem siedemdziesiąt koła. Dobra, ale mam dziewięć crystal kluczy, no i twój serwer jest zbagowany chyba, bo nie mogę otwierać crystal.
Tak samo u mnie było, nie?
No to yy, wyjdź z gry, ja też wyjdę. Albo nie, zablokuję jedną osobę z twojego serwera i po prostu joinę. Dobra, join. Mhm. Aha, tu mi się deska nie załadowała. Do, a, dobra, już mam deskę. sześć roli, a ile jeden taki klucz? Trzy koła. Pamiętacie, jak sekret klucze kosztowały chyba z czterysta tysięcy, jak ten update wszedł? Daj Wizard West i to jest mój wymóg z takich chestów. Ej, Błażej.
Hmm.
Jak myślisz, opłaca mi się kupić z, z, za sześć milionów, nie za osiem, żebym miał trzydzieści milionów gemów i za te trzydzieści, i za te sześć milionów kupić voidowe klucze?
Nie wiem, ci powiem.
Pójdę w ogóle zobaczyć, po ile chodzą, ale sobie kalkulator.
Co to jest?
sześć milionów dwieście mam.
No i to jest.
Podzielić na osiemdziesiąt osiem tysięcy.
O nie.
To sześć, aha, sześćdziesiąt dziewięć kluczy będę mógł kupić chyba. No to funny number.
pięćdziesiąt.
Albo dobra, wiecie co? Ja tego na razie dzisiaj już nie zrobię, ale napiszcie mi w komentarzu, czy, czy chcieliście by, czy byście chcieli taki filmik zobaczyć o otwieraniu za sześć milionów gemów albo za więcej. Błażej, chodź na trading plażę, bo otwieram Global Gifta.
Już się robi.
Joinij po prostu do mnie. Global Gift to jest tak naprawdę największe, największa rzecz.
E, No nie dołączę.
Czemu? A, bo e, dobra, ja dołącz, weź dołącz na trading plażę, ja do ciebie dołączę.
Masz coś? O.
Zapomniałem, że ty nie masz huge.
Jeszcze.
No jeszcze, ale za niedługo dropniesz huge. O B S nie pokazuj mi.
Nie, a niedługo sobie ogarnąć.
A ja też sobie za niedługo ogarnę. O B S error. Nienawidzę tego erroru. Dobra, siema, pa, pana hoverboarda.
Zajebisty, dobra, otwieraj.
Dobra, otwieram. Trzy, cztery, dwa miliony gemów!
Okej.
E, za dużo trochę tych gemów poleciało. Boże, czemu te gifty cały czas spadają w wartości? Ja nie mogę. Ej, Błażej, powiedz jeszcze raz, czy ty byś wydał te sześć milionów gemów na, na voidowe klucze? Bo z nich, czekajcie. Y, Void Chest P S dziewięćdziesiąt dziewięć Chances. Y, How rare is a huge pet? Nie. Y, nie. Y,
What's
dobra, wiecie co? Ja do was wrócę, jak obejrzę już ten, żeby ten ktoś nie miał tego promocji. E, Dowiedziałam się na YouTubie, że taki, taki ten, taki huge kosz ma jeden na dziewięć, tysiąc dziewięćset szansy. Dlatego wiecie co? Ile kosztuje Huge Hunter w ogóle? Bo ja też chciałem zawsze Huge Huntera. Miałem dwa, ale sprzedałem je tak mało rapu, że nie wiem co. Może dwadzieścia pięć milionów. Nie. No, to chyba Huge Huntera nie kupię jednak.
Wiecie co? Kupuję. Kupuję Void klucze. Kupuję je. Za sześć milionów gemów kupuję Void klucze. Dorobię się, sprzedam jednego huge'a za osiemdziesiąt milionów, go kupię, kupię tańszego trochę. Ile? Boże, sto tysięcy! Nie, ja za sto tysięcy nie kupuję ci kluczy, chłopie. To jest L dla mnie. Ej, Błażej?
Hmm?
Pomożesz mi szukać Void kluczy za cenę rapu? Oddam ci gemy.
Co?
Pomożesz mi szukać Void kluczy za osiemdziesiąt koła?
osiemdziesiąt?
osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć maksymalnie. Po prostu ja do ciebie joinę.
Już lecę. Teraz jestem w tym.
Gdzie? Good versus Evil?
Tak.
A, dobra, to se grinduj, ja ci nie... Dobra, wiecie co, żeby was nie zanudzać, to też wrócę do was, jak będę. Kupiłem pięćdziesiąt siedem po rapie. Chyba jeszcze kupię ze trzy i wystarczy. No to trzy powinny być łatwe do znalezienia.
O, Lucky Block.
Na serio nikt nie ma trzech Void kluczy? A ty masz trzy Void klucze?
Nie, pewnie nie.
Bo bym kupił.
No nie.
Jakbyś miał, to bym kupił powyżej rapu. dziewięćdziesiąt pięć, no dobra, nie chce mi się już szukać. Dobra, wydałem pięć milionów, nie chcę więcej, bo pewnie nic... Znaczy, yy, dobra, nie będę nic mówił, bo trafię. Trafię Huge'a. Mówię wam, że trafię Huge'a i wy mi musicie uwierzyć. Jak mi nie uwierzycie, to yy, nie wiem. Jak trafię, jak trafię Huge'a, dajecie lajka i suba.
Tak.
Jak nie trafię Huge'a, to dajecie lajka i suba. <laughs> Nie, ale tak na serio to życzcie mi szczęścia, proszę was. Mam sześćdziesiąt Void kluczy. Proszę, huge. To jest tylko jeden na tysiąc dziewięćset.
No, całkiem łatwo tu idzie, widzę nam.
No ale i tak będę miał dużo itemków przez to. Dajcie huge'a. Jak, jak nie będzie huge'a, to naprawdę. Ta gra jest L, jak nie będzie huge'a.
Ten film będzie z pół godziny trwał. Pewnie tą część wam przyspieszę. No, Exotic Pet nie przyda mi się w ogóle. Dwie shiny flagi, spoko. O, buff slot voucher. Buff slot jest fajny, bo ja mam na pięć buff. Boże, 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 Boże. O! O, były dwa itemki i one się tak... Były dwa kolory... Dwa różowe itemki, ja myślałem, i one się tak połączyły z czerwonym i ja myślałem, że to... O kurde, jest, nareszcie. Chociaż będę miał trochę więcej masterki na klucze, dlatego będzie dobrze, będzie dobrze, dobrze. Muszę mówić, że będzie dobrze, żebym dropnął, że jak nie dropnę i będę tak mówił, to będzie smutno. Uciekam! O, jest różowy itemek! Może będzie huge. Dajcie huge'a. Przybliżam się. Oj. Dobra, tańczymy floss. A teraz monkey. Jak będzie huge, to to będzie mój najlepszy film na ziemi. Ogólnie najlepszy film na całym YouTube, lepszy od mister Beastowych. Procent. Uwierzcie mi. Uuu. Ej, Błażej, wierzysz w to, że dropnie huge?
Mm, nie wiem.
Jeszcze tylko dwadzieścia kluczy, nie. trzydzieści w sumie. Ale... Nie, no straciłem sześć milionów gemów. Że tak jak cały czas mówię, że dropnie mi... Straciłem tych. Będzie Big W. Nie, jak teraz mi huge nie poleci przy, w tych y, ostatnich kluczach, to nigdy nie kupuję już tych kluczy. Chyba że będę miał miliard gemów i cały team huge.
Po co ja to zrobiłem? No po co, no? Jest już w spin wheelu. Ajdź. Nie, dobra, nigdy więcej nie kupuję tych kluczy. W ogóle żadnych. Chyba że krystal, jak będą warte dziesięć tysięcy. Ja ten Good versus Evil to jest event, czy nie? Pięć kluczy. Chcesz przyjść na ostatnie pięć?
Nie.
O, ja nie mogę. Dobra, dobra, to dawaj.
Chociaż jednak idę.
Zdjąłem moje wszystkie pety. W ogóle jakimi jesteście? Dobrymi czy złymi? Pewnie złymi, bo ja jestem jedyny z Błażejem, co są dobrzy. Chociaż nie, Nightfox jest zły. To to mnie uszczęśliwia, że Nightfox jest zły. Znaczy dobry. Dobra, pana to. Ty, ty mi dasz szczęście, ty mi dasz szczęście. Huge pet! Nie no, ale na serio, jak ty, gdy będziesz tu stał i dropnie mi huge pet, to ty jesteś najszczęśliwszą osobą na ziemi. Ostatni klucz chyba. Tak, dobra, nie, no nieudany opening, tylko dropnąłem hacker hoverboarda i hacker huntera, ale to i tak nie pokryje kosztów kilku dni pracy, kilku tygodni nawet. O, mój daycare, jej, jak zwykle nie ma huge'a, bo tu nigdy nie ma huge'a. Dobra, do następnego, widzowie, nieudany opening. Nara.